Cześć, witajcie. Moje łąki ulubione pamiętacie zapewne i moją budę do focenia ptaków. Na koniec tego filmiku pokażę Wam drapieżnika, którego Wam obiecałem pokazać w tamtym roku, ale nie zdążyłem go złapać, bo odleciał do ciepłych krajów. No i z tej budy widziałem słońce. Słońce troszkę dziwnie się jakoś zachowuje ostatnio. Nie wiem, czy u Was też jest to widoczne. Zaraz powiemy coś na ten temat nieco więcej. A tu zobaczcie, widzicie plamę? Bardzo, bardzo dawno nie widziałem żadnych plam na słońcu, a tutaj jest plamka. O. Smyk. Znowu pogoda się spaskudziła. U mnie wczoraj, tak, wczoraj rano było minus siedem stopni. Myślałem, że zamarznę dosłownie. No, do łąk zaraz wrócimy niedługo. A teraz wam powiem nieco o mojej podróży. Byłem z rodzicami kawałek za Wrocławiem w Zielenicach. Jest tam taki dwóch doktorów, ojciec i syn, specjalistów od trudnych przypadków. Jeżeli macie w rodzinach jakieś osoby, które kwalifikują się do operacji kręgosłupa, czy bioder, czy czegoś tam, to radzę najpierw udać się tutaj do tych panów na zastrzyk. No i będąc tam w tych Zielenicach, postanowiłem rzucić okiem przy okazji na, na górę Ślężę, którą stamtąd można dostrzec i tutaj właśnie ją widzimy. Ledwo, ledwo, ale widać chyba taki tam zarys majaczy, tak? Góra Ślęża. Zaraz będzie mapka. Ile to tam jest kilometrów do tej góry? Około dwudziestu kilometrów. Ledwo to majaczy tam w oddali. Zobaczcie, co się dzieje przy ziemi. Patrzcie. Ani nie ma tam asfaltu rozgrzanego, ani betonu rozgrzanego słońcem. O, po prostu roślinki, prawdopodobnie rzepak. Ale ponieważ teraz wegetacja jest bardzo silna, w roślinach dużo wilgoci, Plus do tego słońce i taki powstaje efekt. Wiał też wiaterek tego dnia, lodowaty co prawda. I tutaj skierowałem się bardziej w lewo do, na inną górkę w tym samym masywie Ślęży. I do tej drugiej górki to widać troszeczkę lepiej. I tutaj mamy odległość około dziewiętnastu kilometrów. Ode mnie do, do góry dziewiętnaście kilosów. Też ledwo to widać. No, ogólnie tego dnia pogoda była <clears throat> nawet niezła. Tutaj zaraz zrobię taką rundkę kamerą w drugą stronę. Całkiem ładna pogoda. Godzina około czternastej trzydzieści w tym momencie. No i wyjechaliśmy stamtąd i po drodze przejeżdżając drogą S osiem na lewo od Wrocławia, yy, przyjrzałem się jeszcze przy okazji najwyższemu budynkowi wrocławskiemu, Sky Tower. On jest oddalony powiedzmy około siedmiu do ośmiu kilometrów. Tak to wygląda. Dobra. Po drodze oczywiście wypadek, bo jakże mogło być inaczej. Ludzie jeżdżą jak wariaty, dosłownie jakby chcieli się za wszelką cenę zabić i przy okazji jeszcze wszystkich wokół. Nie wiem, czy zauważyliście, co się dzieje na drogach. Masakra po prostu. No i jadąc dalej, to już było pod wieczór. Słońce chyliło się ku zachodowi i dosyć dziwny zachód słońca. Nie wiem, czy wy się przyglądacie swojemu niebu, jak tam wygląda słońce. Kolega przysłał mi z Walii nagranie, właśnie bardzo podobne do tego, które tutaj widać. Też takie dziwne jest to, że słońce, będąc tak w miarę wysoko nad horyzontem, nie powinno być czerwone.
Jeszcze, a ono jest takie bardzo, bardzo dziwne. No kamera tego nie oddaje oczywiście. To trzeba zobaczyć gołym okiem najlepiej. A i tutaj plama znowu, widzicie plamę? To porównanie z tym, co z Budy widziałem. Tak jakby ta plama się przesunęła troszeczkę bardziej w stronę środka, ale może to tylko moje takie wrażenie. Ale chyba troszeczkę się przesunęła. No, jechaliśmy, jechaliśmy, zrobiła się noc. Wróciliśmy do domu. Godzina to była dwudziesta, dwudziesta trzecia trzydzieści. Poleciałem jeszcze zobaczyć, jak księżyc zachodzi. Rzuciłem na niego okiem i zobaczcie, coś przeleciało. Czy to jest I S S, czy to jest nietoperz? Jak myślicie? Hmm. Wygląda jak netoperek. No, rzadko się zdarza, żeby złapać zachodzący księżyc w miarę ładny. A tutaj się udało. I patrzcie, to jest ten sam dzień. Teoretycznie mniej więcej to samo powietrze. I zobaczcie, jak ładnie go widać. A ode mnie do tego księżyca jest jakieś czterysta, no trzysta, czterysta, a nawet pięćset kilometrów atmosfery. Tam pod jednym z filmów wrzuciłem linki do y, kalkulatora krzywizny Ziemi i do opisu atmosfery ziemskiej. Tam w tym filmie o, o Księżycu niedawno. Pewnie widzieliście. Także, moi kochani, może ja jestem głupi, ale nie aż tak. Nie ma takiej opcji, żeby z takiej odległości czterysta tysięcy kilometrów, no trzysta osiemdziesiąt niech wam będzie, żeby zobaczyć księżyc w tej jakości. Niech mnie nikt bajków nie opowiada. Nie ze mną te numery. Jak ktoś chce w to wierzyć, to proszę bardzo, ja tam nie mam nic przeciwko temu.
No i pięknie on nam zaszedł, ten księżyc. Bardzo ładny był. I to zaraz koniec i przejdziemy, wrócimy do naszych łąk z początku tego filmiku i pokażę Wam tego pięknego ptaka. Tu już akcja będzie zaraz. Było to wieczorem. Ten tutaj to jest błotniak. Błotniak stawowy. Samiec. Niestety na sekundkę tylko wylądował. Oprócz błotniaków stawowych mamy w, w Polsce jeszcze błotniaki łąkowe i błotniaki zbożowe. No szkoda, on chyba się bał, bał się tego pana, o tego osobnika się bał, który pewnie już krążył w powietrzu. To jest orlik krzykliwy. Bardzo rzadki ptak w Polsce. Bardzo piękny. W tamtym roku, jak nagrywałem bielika, jak pamiętacie, to one już, orliki, odleciały. Niestety z Polski poleciały na zimę i nie zdążyłem. A teraz mamy wiosnę i one dopiero co przyleciały i są głodne. Wracając z tego Wrocławia, sklepy były już pozamykane i nie zdążyłem kupić żadnego kurczaka, który mógłby posłużyć za padlinę dla naszego orlika. Ale traf chciał, że po drodze napotkaliśmy leżącego na jezdni przejechanego na śmierć biednego zajączka. A ponieważ orliki przepadają za zającami, no więc wykorzystałem tego nieszczęsnego zwierzaczka, żeby jakiś pożytek z niego był i to przynajmniej się orlik najadł. Nie będę nic gadał. Jak chcecie, to popatrzcie w spokoju.
No, obżerał się równe pół godziny, albo i więcej. Potem poleciał sobie na drzewo poczyścić piórka i dzióbek i będzie stamtąd pilnował, żeby mu się nikt nie dobrał do jego zająca. Wszystkich intruzów typu yy, myszołowy i błotniaki będzie gonił na cztery wiatry. I to już wszystko tym razem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za poświęcony czas i mam nadzieję, spotkamy się wkrótce. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!